Siemaneczko, witam was bardzo serdecznie, z tej strony Adixowyy, to jest kolejny odcinek z naszej serii Zrób to z Adixowym. Dzisiaj oczywiście po raz kolejny jesteśmy w programie Adobe Premiere Pro. W ostatnim odcinku robiliśmy sobie napis oraz bawiliśmy się trochę efektami muzyki, dodaliśmy low passa, czyli wytłumienie tak jakby jej i dodaliśmy taki efekt, który będzie sprawiał, że nasza muzyka będzie się delikatnie podgłaśniała i będzie idealnie komponowała się z naszym napisem, dlatego myślę, że dzisiaj pokażę wam, sugerowaliście w komentarzach, żebym pokazał wam, jak się robi timelapsa i jak się robi ten efekt taki reverb obsolete, czyli jakby coś takiego jak jest przy końcówkach muzyki. I zresztą ja wam to pokażę, bo nie jestem w stanie, nie umiem wam tego wytłumaczyć, ale jeżeli zobaczycie, to na pewno będziecie wiedzieli, o co chodzi, a ja zapraszam serdecznie do oglądania. No i dobra, słuchajcie, jesteśmy właśnie w programie, już miałem wcześniej odpalony. No i ogólnie myślę, że możemy to już zaczynać, więc ja sobie przygotuję jeden mały klip i za chwilę do was wracam. Dobra, słuchajcie, już do was wróciłem. Ogólnie sobie tutaj jakiś filmik nagrałem, żeby nie było i no nie wiem, no jakąś gierkę sobie nagrałem, no powiedzmy, że jest to Minecraft, tak? I ogólnie zróbmy to tak, że dodamy sobie jakiś efekt, żeby, no nie wiem, jakby to wam powiedzieć, żeby to ładnie wyglądało. O, tak to nazwę. I zróbmy to tak. Dodamy może, niech będzie glitch, albo nie, glitcha jest za dużo, to zróbmy impact 3D roll. Myślę, że to jest całkiem spoko efekcik. No i dobra, mamy ten efekcik dodany. Proszę bardzo, mamy tutaj filmik. I teraz wytniemy sobie skrawek materiału, który chcielibyśmy przyspieszyć. Powiedzmy gdzieś dotąd. I teraz macie właśnie zaznaczone ten skrawek. I teraz klikacie prawym i speed i duration. No i tutaj ustawiacie tak może, nie wiem, ile byście chcieli, no powiedzmy z 200, tak? Albo nie no, 300 nie, zróbmy 200, myślę, że styknie. No i jak widzicie, trwa to 5 sekund. I teraz zobaczmy, jak to wygląda. Jak widzimy, nasz filmik jest przyspieszony i naprawdę fajnie to wygląda. Może dodajmy jeszcze do tego jakiś film impact, żeby ładnie to się komponowało. Na przykład impact zoom blur.
Ok. Myślę, że jest całkiem ok. Takie w miarę. Ogólnie dużo osób do mnie pisało, jeżeli chodzi o te paczki, te film impacty i niektórzy z was mieli problemy, że wam się te paczki psuły, że mieliście Film Impact Demo, ten napis taki wodny znak i mówiliście, że to, co ja wam dałem, to jest po prostu popsute, a ja wam powiem, że dla mnie to jest dziwne, bo ja sam odinstalowałem i później zainstalowałem właśnie z tego swojego poradnika te paczki i one działają. Więc jeżeli ktoś ma problem z tymi przejściami, to koniecznie piszcie do mnie na Discordzie, ja wam oczywiście tam jak tylko potrafię, to pomogę i powinny wam działać, jak już wam to ogarnę, co nie? Dobra, teraz przechodząc do rzeczy, mamy tutaj przyspieszony filmik. I teraz zróbmy coś takiego, że go trochę spowolnimy. Jak mamy przyspieszone, to spowolnimy go i zróbmy to samo, czyli prawym na to speed duration i zróbmy powiedzmy no z jakieś 70% i widzimy, że jest spowolnione. Ogólnie wam powiem taką ciekawostkę, że jeżeli ktoś ma nagrany film w 60 klatkach, to fajnie to wygląda, jak jest spowolnione, nie? Bo idealnie to wpasowuje się, że macie tutaj na przykład, tutaj macie 60, a tu za chwilę macie tak powiedzmy no 30, nie? I znaczna jest różnica właśnie tego slow-mo niż tego tempo, nie? Naprawdę fajnie to wygląda. I chciałem wam jeszcze pokazać ten efekt taki, co pytaliście, ten reverb obsolete, coś takiego. Tak to się nazywa. Przepraszam za mój angielski, nie jest on jakiś taki idealny. Zróbmy to tak. Mamy nasz filmik, co nie? Przesunę sobie to. I teraz wytniemy to prawie do końcówki muzyki. Zawsze ja robię tak, że nie robię tego samemu. Po prostu jak już mam wstawić jakieś outro czy coś, to ja sobie wycinam taki skrawek, później to łączę za pomocą właśnie tych nakładek na muzykę, żeby się właśnie zmieniło, czyli na przykład powiedzmy Constant Gaina, którego możecie tutaj znaleźć w Audio Transition, czyli takie przejście do muzyki, nie? I patrzcie. I tutaj mamy praktycznie tą końcówkę, którą sobie wytnę. I teraz nałożę ten efekt.
I widzicie, tutaj jest tak fajnie zakończone, nie? I teraz wam pokażę, jak zrobić taki fajny efekt właśnie z tego reverba. Teraz wam pokażę, jak to działa. Reverb obsolete. Nakładacie sobie na to. Klikacie, że no, tego nawet nie czytacie i tutaj w Effect Control powinien wam się tutaj ten reverb obsolete pojawić, że jest nałożony właśnie na muzykę i wtedy klikacie Edit. No i praktycznie macie takie jakby mix stereo, tak to mogę nazwać. Jeżeli źle nazwałem, to przepraszam. Tutaj ogólnie się tym nie bawiłem, ale jak ktoś chce, to może pokombinować. No i ustawimy sobie size powiedzmy na 100%, nie? Nie, możecie pokombinować może z pre-delay, absorption, z density, low damp, high damp i mix. No mixa możemy sobie ustawić powiedzmy na 70%. Tutaj ustawię, no nie wiem, ustawimy może na 10, sprawdzimy, co to jest. Tutaj też może na 10 milisekund. No całkiem powiem wam, że ciekawie się zapowiada. Zróbmy tutaj 75. No i możemy to zakończyć. Jeżeli ktoś chce, żeby było normalne, to może sobie resetnąć. I nie wiem, pokombinować coś z tym. I ja z tym nie kombinowałem ani razu, więc nie wiem, jak to działa. Tylko jedynie co się bawiłem tym size'em, nie? I możecie zobaczyć, jak to będzie ładnie wyglądało. Posłuchajmy. O! Słyszeliśmy, jakby to było w jakimś pomieszczeniu, że odbijało się to o ściany i był taki jakby pogłos, nie? I to jest właśnie taki fajny efekt, zwłaszcza jak muzyka jest bardziej tak podgłośniona. Zróbmy coś jeszcze takiego. No całkiem, całkiem spoko. Powiem wam tak, jest to naprawdę bardzo fajny efekt. Jeżeli chcecie z niego skorzystać, to proszę bardzo. Ja wam tylko zaprezentowałem, jak to zrobić. Możecie się tym pobawić i w tym poradniku to by było na tyle. To jest taki bardzo krótki poradnik dotyczący timelapsa i właśnie tego pogłosu, czyli tego reverb obsolete i speeda albo lowa, jak to woli. O. No i jeszcze raz dzięki wielkie za obejrzenie. Trzymajcie się do kolejnego poradnika i siema.